No i co, święta, święta i po świętach. Jak wam się podobał świąteczny vlog? Mam nadzieję, że się podobał. Nie wiem, bo jeszcze go nie zmontowałem, sam go jeszcze nie widziałem, ale mam nadzieję, że był fajny. Jedną z wielu rzeczy, które się wydarzyły na świętach, co już pewnie widzieliście, ale tej jednej rzeczy nie widzieliście, bo jej nie nagrywałem, jest to, że kupiłem bitcoina. <laughs> To wyglądało tak, że po prostu to, to co widzieliście, że, że się lało na stole i w pewnym momencie jakoś temat szedł na, na właśnie na kryptowaluty i tak wróciłem do pokoju, uznałem, że a co mi tam. Zawsze to było tak, że człowiek chciał, ale coś tam się bał, a teraz, teraz byłem wstawiony i uznałem, że w sumie czemu nie. No, więc kupiłem bitcoina. W zasadzie nie kupiłem bitcoina, tylko kupiłem ekspozycję na bitcoin, ponieważ zrobiłem to przez aplikację Revolut. I w Revolucie niby można kupić właśnie kryptowaluty, ale to nie są takie prawdziwe kryptowaluty, w sensie nie można ich wypłacić jako bitcoin, można je tylko wypłacić jako równowartość w normalnych pieniądzach. Skomplikowane, ale dla mnie to jest nieistotne akurat. I też kupiłem akcję, bo też uznałem, że w sumie jeżeli jest taka opcja w tej apce, czemu by nie spróbować, ale, ale od razu ostrzegam, ten film to nie jest porada finansowa. Jak chcecie, to kupujcie, jak nie chcecie, to nie, ale nie róbcie tego, co ja robię, bo ja się na tym nie znam w ogóle. I zresztą kto by mnie słuchał? Bez sensu. Tak więc postanowiłem zainwestować w bitcoina około tysiaka. Tam wyszło bodajże dziewięćset, trosz, troszkę powyżej dziewięciuset po wszystkich prowizjach i opłatach związanych z robieniem tego przez Revolut właśnie. No jak widzicie już tysiąc sto trzydzieści, więc mam nadzieję, że to będzie szło w górę. Znaczy wiem, że to będzie szło w górę. Nie mam zamiaru shortować bitcoina, tylko go trzymać. Jest to taka rzecz na, na rok co najmniej, na dwa lata pewnie. I zobaczymy za, właśnie za rok, jak to będzie wyglądać. Jeżeli chodzi o akcje, to kupiłem dwie akcje, jedną Apple'a i jedną Antero Resources. Apple, wiadomo, będzie szło w górę. Mniej, więcej, ale zawsze będzie szło w górę, bo jest to firma, która po prostu się rozwija i, i ciężko mi przewidzieć przyszłość, w której Apple się nie rozwija albo traci. A Antero Resources yy, jest to taki trochę dziwny pik, ale, ale gdzieś usłyszałem o tej firmie. Jest to firma, która zajmuje się badaniem pod względem złóż węgla i innych yy, paliw w Ameryce i mają przeprowadzać za niedługo nowe właśnie odwierty i prawdopodobnie cena tych akcji pójdzie w górę. Zobaczymy, czy pójdzie, czy nie. Jak widzicie, jeszcze dwóch tych akcji tak de facto nie mam, dopiero zrobiłem zlecenie. Giełda otwiera się dopiero o piętnastej trzydzieści, więc myślę, że dopiero jutro będę miał de facto te akcje, bo dzisiaj jest już wieczór. Także no zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak jak mówię, ja się na nic nie nastawiam. Co będzie, to będzie. Jest to taka zabawa i, i właśnie do, wychodzę po prostu z takiego założenia, że nawet jeżeli mam te pieniądze stracić jutro, to no, będzie mi trochę smutno, ale przeżyję. A zabawa i, i przede wszystkim nauka tego, jak to wszystko działa, też jest całkiem, całkiem ciekawa.
No i też inną sprawą jest właśnie to, co mówiłem, że nie będę tego wszystkiego shortował, czy nie będę codziennie wchodził i sprawdzał, o Jezu, czy ta spółka na pewno idzie w górę, czy idzie w dół, o ile idzie w górę, czy przy sześciu procentach dziennego spadku sprzedawać, czy nie. Nie, po prostu będę sobie co jakiś czas dokupywał różnych akcji, czy to na przykład właśnie kryptowalut i niech sobie siedzi. I zobaczymy za rok, czy, czy, czy coś na tym zyskałem, czy straciłem, a, a jeżeli już, to, to jak dużo po prostu. Dzień dobry, a w sumie dobry wieczór. Więc siedzę właśnie w aucie, czekam na Kasię. Kasia pobiegła po telefon, bo zapomniała. Boli mnie brzuch, jest mi niedobrze. E, jadę po obiektyw, zaraz kupić go. I jest ten sam obiektyw na jak ten, na którym właśnie nagrywam. Bo ten nie jest mój, tylko Wojtka. I będę go musiał oddać za niedługo. Więc kupuję taki sam, bo ten się nawet spisał. Jakbym dzisiaj nic więcej nie nagrał, to dlatego, że nie chce mi się po prostu już, bo naprawdę źle się czuję. Miałem ambicje jutro jechać w górki i coś ponagrywać, więc jeżeli ten vlog... No, Kasia idzie, bo się w światło włączyło. Więc jeżeli ten vlog trwa długo, to pojechałem, ale znaczy, no w sumie za sekundę zobaczycie, czy pojechałem, czy nie.
Powinałam jeszcze mandarynki.
No anioł, nie człowiek po prostu.
Jaki adres?
Patrz, to jest super, mogę tak zrobić i się kurwa nie martwię.
Myszy patata i się nie martwić.
I pewnie jest autofocus. Ku niczyjemu zaskoczeniu nie pojechałem w te górki jednak. Uznałem, że w sumie mam trochę roboty do nadrobienia, muszę trochę pomontować, ale też muszę po prostu trochę odpocząć tak naprawdę, posiedzieć w domu i tak porobić nic. I to też jest ważne. I z racji tego, co mówiłem, że będę robił, to nie ma nic ciekawego na vlogu, ale jutro się zapowiada ciekawy vlog, więc po prostu lecimy dalej. A dzień dobry, dzień dobry. Tak, zostaliście mnie w ten przedostatni dzień w roku. I co, co Adaś może robić w przedostatni dzień roku? I w de facto ostatni dzień roku też będzie robił to samo. Otóż yy, idę do pracy. Tak się złożyło, że nie mam żadnych planów na Sylwestra. Wojtek, okazało się, robi transmisję na żywo z Sylwestra Życia, który to jest w tym roku alternatywą dla wrocławskiego Sylwestra na rynku. Będzie w Sky Towerze taka mini imprezka z live streamami, koncertami i tak dalej. No i poprosił mnie, żebym zrobił mu takiego minutowego making offa z tego, jak, jak on realizuje tą całą realizację tego live streama. I znowu kłania się obsługa tego aparatu, bo poprzednie ujęcie było prześwietlone. Ale to tylko vlog, vlog wiele wybacza. Więc w każdym razie dzisiaj mamy dzień zero, dzisiaj są przygotowania do tego live streamu właśnie. Rozkładanie całego sprzętu, próby pierwsze i tak dalej. Ale tam jest ładny piesek, muszę wam go pokazać. Wygląda trochę jak Zeus.
No, więc w każdym razie dzisiaj są przygotowania, pierwsze próby. Więc ja dzisiaj tylko na godzinkę, dwie, troszkę ponagrywać właśnie tego, tego przygotowywania wszystkiego. No i jutro praktycznie od dziesiątej do, do pierwszej w nocy jestem tam z nimi i nagrywam, jak oni robią transmisję. No więc dobra, ja lecę na autobus i zobaczymy, jak to wygląda wszystko już na miejscu. Ale tutaj sekretne przejścia teraz zwiedzamy. Kurwa, tu nigdy nie byłem. Ja się czuję, jakbym penetrował jakiś bank.
Penta, Pentagon.
Tak.
Taki Pentagon.
No.
Ta karta. Możemy wjechać wszędzie. Po, do nieba jedziemy dzisiaj.
Wszędzie?
No nie wygląda to za ciekawie, nie?
Co tam słychać? Miło cię widzieć. W ogóle dzisiaj jest tak dobra przejrzystość powietrza, wszystko widać, całą panoramę Wrocławia. Sprzęcik też już mam gotowy. Oczywiście C dwieście, teraz akurat siedemdziesiąt dwieście F cztery do zbliżeń. Zaraz sobie pewnie Sigmę założę. Czymś takim będę dzisiaj nagrywał. Tak jak widzicie, dzisiaj same przygotowania. Cały sprzęt trzeba porozstawiać. I całkiem dużo ta produkcja, z trzydzieści osób w ekipie. A co tu chłopaki robicie?
Kończymy bezprzewodowe sytuacje. Teraz spinamy sygnały antenowe. Zaraz jeszcze sieć, żeby zarządzać wszystkim z jednego miejsca, bo urządzenie mamy w trzech miejscach. Fajnie sobie klikać w komputerze jednym.
Też lubię klikać w komputer.
Zmieniać. Przepraszam.
Tylko ja w Call of Duty lubię klikać.
Kurde, no po pracy, po pracy jak najbardziej.
Tak? Gram w Call of Duty?
My w pracy gramy.
A, no to super.
Po pracy to szkoda czasu.
Pamiętaj, że to, pamiętaj, że to się kameruje.
No dokładnie. Wy jesteście od dźwięku, panowie, tak? To najważniejsze.
A, to kontrower, no, kontrowersyjna teoria. Nie wiem, czy każdy zawsze by się ze mną zgodził.
No, nie no, ja, ja kameruję, ja myślę, że dźwięk jest ważny.
To ja myślę, że ja też...
Nie? Krzysiu, nie? Dobrze mówię.
Ja?
Generalnie dobrą wizję poznasz po dobrym dźwięku.
To kurczę, zaraz będziemy...
Krzysiek dwa tysiące dwadzieścia.
Tu mamy reżyserkę i tak, gra, gramy tym apartamentem i tym apartamentem, czyli ten plus ten, co jest za ścianą, niestety nie ma połączenia bezpośredniego, więc trzeba chodzić yy, dookoła.
To jest tam, to jest tam.
Ale ci ładnie oświeca teraz słońce.
Wiem.
<laughs>
Dlatego tak siedzę i kąpię się w promieniach słońca. Tu jest salon, tu będzie się działo bardzo dużo jutrzejszej nocy. Jest też łazienka, w której... Co on robi? O. <laughs> Czyści lampę. Krzysztof czyści lampę i też będziemy mieli jednego naszego artystę, który sobie siedział w wannie i śpiewał piosenki.
Naprawdę?
Tak, no.
A tam jest reżyserka. Tyle w temacie. Takie ustawiają.
Kabelki pociągnięte.
A ty co będziesz robił, Przemek, dzisiaj?
Dzień dobry, witam na infolinii, tutaj Tutek Media House. Dzisiaj rozwijamy kable.
Tutek jest teraz tutaj szefem.
Niepozorne drzwiczki, <clears throat> takie malutkie drzwiczki. Ale kawalerkę można sobie tu urządzić, chodźcie.
Tak? A po ile taka?
sześćset tysięcy jest twoja kawalerka, tylko do wykończenia musisz tutaj sobie, wiesz.
Ale co, no co tu więcej trzeba?
Światło już masz.
No.
Podłoga, podłoga jest już. Tak, tutaj tylko wiesz, W C. Tak, z taką zasłonką z prysznicem, jak w Japonii mają.
No.
Jak tam się patrzy, jest taki syf za oknem, w sensie tam.
Straszne jest, no.
Nie? Tam.
Smog, no to jest potworne. To tak obserwujemy od dwunastej.
No.
Idzie od wschodu i przesuwa się tam na Od ruskich!
Od ruskich.
Nie, ze stolicy ten smród po prostu się
No, dobra, to wszystko wiadomo.
Albo z Krakowa.
Albo drugą mianą.
Nie, do paczkomatu, bo mi zobaczyłem na te muwy.
No.
No fajnie. Wojtek!
Masakra.
Wojtek, chodź.
Ogólnie tak, PlayStation, nie?
O, i tak teraz możemy zachód słońca mieć.
No i dobranoc.
Dobranoc.
Do jutra.
Ale wygodne łóżka.
Tak, na ten.
Twarde coś, nie? W sensie takie...
A ja lubię takie właśnie.
Ja też. Możemy tu dzisiaj spać raz.
Uuu. Okej.
Nie, no sztos.
No. Nie wiesz, w ogóle nawet autofokus możesz włączyć, też zobaczysz, że śmiga jak pojebane.
No totalnie. Totalnie.
Białoruś.
Blokowiska, dziewięćdziesiąt procent blokowiska, takie kwadraciaki, kurwa, jeszcze chujowo pomalowane to wszystko.
No ale to wszystko przez Niemców, nie?
Wina Tuska.
Wina Tuska.
Mydło wszystko myje, nawet uszy i szyję mydło. Mydło pachnące jak kwiatki na łące. Mydło w prawo, w lewo, w lewo.
Po co my tu jesteśmy od dziesiątej, a to od dziewiątej?
Ja nie chcę się wypowiadać na ten temat, bo to jest drażliwa sprawa dla mnie strasznie. Ale to jest koniec, to już, już więcej nic nie powiem.
Marta, po co my tu jesteśmy od dziesiątej?
Nie mam pojęcia.
A palą się ludzie do pracy, palą się do pracy.
Przemek, palisz się do pracy?
Cały czas.
I to jakby policja mnie złapała? Do piętnastego stycznia możemy się poruszać? Zajebiście.
Od razu budzi podejrzenia i wygląda jak szwindel.
Ale to mogłeś już na cały rok dać. Bez śniadanka jesteś, Krzychu?
Śniadanka na adrenalince takiej jadę, wiesz.
Uuu. Masz władzę. Karta robi wszystko.
A ty na Monsterku idziesz.
<laughs> No ja na Monsterku jadę, no.
Ja na kartce.
Też fajnie. Tak? Kurde, to wszystko jest.
To też?
Kurde, nie wiem.
Szynka, jajko, tuńczyk. No weź sobie jak chcesz, no. Możesz.
O kurde, stary. O, Krzysiu.
Mm.
Pięknie wyglądasz w tym świetle.
Że nie byłem jeszcze tam. W ogóle nie byłem w Sky Towerze do wczoraj.
No?
Mhm.
No, Kasia dostała robotę na Sylwestru życia. Bez wygryw.
Czy robisz zdjęcia?
Nagrywam. A kto tam, Wojtas? Stresujesz się?
Nie.
To jest dwie godziny wejścia.
Chcesz zobaczyć Wrocław?
Pokaż Wrocław. Ty, to jest Wrocław?
No.
A gdzie? Pokaż mój dom.
Patrz, jak strzelają.
I nawet dobrze to wygląda jak na ciemność. A to jest, Wojtek, twoja największa realizacja live?
No, to jest jedna z największych na razie.
Dziewięć kamer, nie?
<clears throat> Dziewięć kamer, no. Także dużo, dużo. Tutek na mikrofonie w głowie się nie mieści. Leszczy z lamusami się nie pieści.
No, Hot szesnaście dwa.
Zrobić nawet w tym momencie.
Tak, jeżeli, jeżeli, sorry, ale edukacyjnie, jeżeli byłaby taka sytuacja, że Maryś się nie ruszył.
No, oglądaliście tej królowej Gambitu. Gambitu królowej, czy czegoś tam.
Przecieram, to może szybko tam się zniszczy, to jeszcze zagramy jedną. Co teraz? Co teraz? Dobra. Jedź ze mną.
Nie, je, jeszcze nie wiem jak, ale, ale robię taki piękny ruch.
A z tobą się nie pojedzie.
I teraz w niektórych towarzyskich zasadach mówi się gardę, atakując yy, królową, czyli broń się.
Ale napięta atmosfera. To powinno być transmitowane, nie?
No i to jest o tyle ciekawy ruch, że nie może uciec yy, królową, dlatego że od razu
Królową, bo wystawię króla na szacha, a nie mogę się bronić przed szachem, bo zbicie królowej oznacza automatycznego szacha.
zbicie gońca oznacza też stratę królowej, ale no to chyba jest najlepsze.
Najlepszą obroną jest atak.
No ty zaorałeś go.
Zaorał mnie, no.
Mm.
Podejrzewam, że Michał to widzi.
Mm.
<laughs>
No, muszę to zrobić. Ale to jest na krótką metę. No właśnie, bo to już czeka na mnie goniec. Nie, go... Ta, nie, Laufer na mnie czeka, żeby mnie dojechać, ale Laufer mnie nie szachuje, co daje mi możliwość jakiegoś manewru królem, żeby pożyć troszkę dłużej. Troszkę odpuścił. Mógł to skończyć, a przedłużał moje męki. Bawi się mną.
Ale lubisz to, co?
A żebyś wiedział. Lepiej, żeby nie szachował. No, jest. Cofnąłem, cofnąłem gońca.
Okej. Proszę.
Najlepsze jest to, że za każdym razem jak myślisz sobie, co ty zrobisz, to robisz coś innego.
Świetnie. Proszę.
Ty, a jest jakieś przeciwwskazanie, żebym uratował się bijąc konia?
Nie.
Nie, szachował.
No moralne.
Bij konia, bij konia. Z takimi rzeczami właśnie zajmuje się ekipa na godzinę przed wejściem na żywo.
Że ktoś oczekuje na wejście.
Gotowe wszystko?
Kurde, no wiesz.
Co to jest za jakaś czarna magia tutaj? Co to się dzieje?
Ja Ja myślałem, że to Garmin i się sprawdzasz wysokości.
Widzieliście to, chłopaki?
To jedyna instytucja w Polsce, która miała prawdziwy, prawdziwego akcjenta, to była kancelaria premiera R P.
Ja jestem, ja jestem w szoku, ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle. Mega, mega fajne, mega ciekawe. Ale, ale ekran to sobie wyczyść. Proszę. Ty co dzisiaj robisz?
Kur. Nie widać?
cztery, trzy, dwa, go!
Sylwester życia na żywo z jednego z najwyższych budynków w Polsce, z wielkiej kilkusetmetrowej wieży Sky Tower. Witamy Państwa, witamy wrocławianki, witamy wrocławian.
Jest tyle roboty, że nawet ciężko za bardzo cokolwiek nagrywać teraz. Po prostu nie wiadomo nawet w co ręce włożyć, dlatego na chwilę tylko wyszedłem tutaj. A tak to kręcę jakieś przybitki, że jest ciężko. Nie, Krzychu? Ty to jesteś nam najbardziej zapracowany, nie?
Panie producencie, panie Michale, niech pan teraz da pozwolenie na butelki.
Ja chcę wódę z kolą, a nie
Skończona robota w końcu, ileż można było. Ale się narobiliśmy. Wszyscy tutaj. Strzelaj!
Ty, bo to jebnie.
No jebnie, no strzelaj.
Nie wracam.
Kasia, chodź.
Krzychu?
Dzięki.
Karta, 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 widzę, widzę karta. Nie? Dobra, wyszampan.
Już tak do domu śpieszę.
Zabieram kartę, bo mu się pieszy.
Dla ciebie?
A, wszystko masz.
A wy co tu macie? Coś lepszego?
Też Chińczyka.
Dziękujemy wam bardzo.
Dzięki.
To wszystkiego najlepszego, dziękuję za piękną realizację.
Dziękuję, gratuluję.
Bez was to by raczej nie.
Dzięki tutaj.
Dziękuję.
Dzięki. Dzięki.
Dziękuję bardzo. Słuchajcie, gdzie jest pan nasz pokój? Gdzie jest nasz?
Ale kurwa, pyszne. Ale pyszne.
A, ciepły, no.
Ciepły chuj. Smakuje jak dwa tysiące dwudziesty.